Pan Nowak wpłacił do banku K złotych na procent składany. Oprocentowanie w tym banku wynosi cztery procent w skali roku, a odsetki kapitalizuje się co pół roku. Po sześciu latach oszczędzania pan Nowak zgromadzi na koncie kwotę. Żeby obliczyć tą szukaną kwotę, to myślę, że najprościej będzie skorzystać z gotowego wzoru, który jest podany również w tablicach maturalnych, ze wzoru na kwotę po n okresach kapitalizacji. Wzór ten jest w następującej postaci. Przez K N oznacza się właśnie ten kapitał końcowy, jaki będziemy mieli po n okresach kapitalizacji, i K N to się równa kapitał początkowy, jaki wpłaciliśmy, czyli to nasze K razy i teraz w nawiasie jeden plus P dzielone na sto, gdzie P to jest procent, jaki jest naliczany w czasie jednego okresu kapitalizacji, i wszystko podnosimy do potęgi n, gdzie n to jest właśnie liczba tych kapitalizacji. Spróbujmy zatem ustalić w naszym przypadku, ile są równe te trzy parametry. No, parametr K, czyli kapitał początkowy, mamy dany również tą samą literką. Mamy powiedziane, że pan Nowak wpłacił do banku K złotych, czyli K jest równe po prostu K. Natomiast musimy ustalić, ile było okresów kapitalizacji, czyli ile wynosi N i ile wynosił procent, ile był równy procent w jednej, jaki procent był naliczany w trakcie jednego okresu kapitalizacji. Spójrzmy, ile lat oszczędzał. Pan Nowak oszczędzał sześć lat i w każdym roku odbywały się dwie kapitalizacje, ponieważ kapitalizacja następowała co pół roku. W związku z tym możemy napisać, że nasze N, czyli liczba kapitalizacji, to jest sześć lat razy liczba kapitalizacji w ciągu jednego roku, czyli razy dwa, czyli to się równa dwanaście. Czyli N już mamy, jeszcze musimy obliczyć procent P, literkę P, czyli liczbę procentów w jednym, naliczaną w jednym okresie kapitalizacji. W ciągu roku bank naliczał cztery procent, ale ponieważ kapitalizacja była co pół roku, to w trakcie połowy, po pół roku naliczy połowę tego oprocentowania, czyli te cztery procent musimy podzielić na pół, czyli na dwa, czyli P jest równe dwa. No i teraz, gdy mamy już te wszystkie parametry, to możemy z tego wzoru obliczyć kwotę, jaką będzie miał po tych sześciu latach oszczędzania, czyli nasze K dwanaście, czyli kapitał po dwunastu kapitalizacjach, które będą miały miejsce w trakcie właśnie tych sześciu lat. K dwanaście to się równa, kapitał początkowy był równy K razy i w nawiasie mamy jeden plus nasz procent P, liczba procentów jest równa dwa, czyli mamy dwa, podzielić na sto i jeszcze do potęgi n, czyli do liczby kapitalizacji, czyli do potęgi dwunastej. No i to już jest gotowa odpowiedź do tego zadania. W odpowiedziach mamy ten ułamek zapisany w postaci dziesiętnej, to może jeszcze tak to przepiszmy. K razy jeden plus i zamiast dwie setne w ułamku to napiszemy zero przecinek dwie setne o w taki sposób i to ma być podniesione jeszcze do potęgi dwunastej. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie A.